Fit Strucelek idzie na siłownię. Wstał, nie wypił kawki proteinowej, ale kreatynę wypił, poodkurzał ładnie.
Ale kreatynę wypiłem.
Grzeczny, grzeczny.
Dobra, nie musisz teraz.
<laughs>
Wytnę to.
Nie, nie możesz. Przywitaj się ze swoimi widzami.
Prawdziwy mężczyzna nie odkurza w domu. Jeżeli chodzi o mój pierwszy posiłek, to kupiłem sobie dwie bułki pszenno-żytnie, które dostarczyły mi 371 kalorii i 13 gramów białka. Następnie wbiłem na siłownię, zrobiłem trening góry. Jak wróciłem do domu, przygotowałem sobie warzywa z kurczakiem i do tego frytki z frytkownicy, które dostarczyły mi 774 kalorie i 55 gramów białka. Aktualnie jest 17:19. Na razie około 1000 kalorii zjadłem. Zaraz zjem kolejny posiłek u moich rodziców. I życie. Dobra, właśnie sobie pozwoliłem na taką kremówkę.
No bo byliśmy w tym. W tam piekarniach.
A który jest z piekarni pączek? Tata.
Ten.
Ten.
A ten jest Auchan.
Dobra, jeszcze sobie pozwolę na takiego pączusia.
Wow.
Ale od kwietnia mocna redukcja, więc kawka z mlekiem, kremówka, pół pączka mogę sobie pozwolić.
Ja najlepiej
Finalnie zjadłem dwie kremówki i pół pączka, które dostarczyły mi ponad 1000 kalorii i 10 gramów białka.
lubię te, nie lubię innych pączków, tylko najlepiej mi te smakują. Famigo.
Najtańsze pączki.
Jakie 4 zł, 3,70 kosztują. To jest 3,80.
No.
Jak chodzi o ostatni posiłek, to mam makaron pełnoziarnisty z twarogiem chudym. Troszkę mam ogórka jeszcze. No i tak to wygląda. Też dobijam białko pod sam koniec dnia. Dzisiaj kończę dzień na ponad 3000 kalorii, więc dosyć sporo. Też była dosyć duża aktywność w ciągu dnia, też miałem mecz kosza i też była rano siłownia. No i też jestem na tej masie jeden miesiąc, więc nic się nie stanie, jak dzisiaj zjem ponad 3000 kalorii, bo duża była ta aktywność. No i też zrobiłem 10 tysięcy kroków, no i 12. Następny dzień rozpocząłem od kawy, która dostarczyła mi ponad 50 kalorii i od miarki kreatyny. Uwaga, testujemy nowego energetyka. 0.
Smak to gruszka cynamon. No 4 na 10. Myślę, że tak raz go wypić i żeby po prostu spróbować bez szału. Nie wiem, ile to ma kalorii. 70 gramów jedna. Bułka ziarnista. Pierwszy posiłek, napój proteinowy i wziąłem sobie jakieś dwie bułki ziarniste. Niby jedna waży 70 gramów, więc jest to 140. Nie wiem, ile to ma kalorii. Tak to wygląda. Ty się śmiejesz.
Zobaczysz.
Duda mi widać?
Nie.
Nasrał na mnie?
Dobra czy nie?
No, takie same ziarna, w porządku. Ten posiłek dostarczył mi 597 kalorii i 35 gramów białka. Jest 17:16. Właśnie robię sobie tosty z łososiem, mozzarellą na bułce z ziarnem. I nie wiem, ile to kalorii, zaraz wam to wszystko pokażę, jak to wyszło. Jest godzina 17:32, mam 11 tysięcy kroków. Jeszcze planuję dzisiaj pójść na siłownię. To jest mój posiłek, który jem w domu. Jest to 1400 około kalorii, około 77 gramów białka. No i mam tutaj tosty z mozzarellą, łososiem, z ziołami, z ketchupem. Jakby bez jakichś szczególnych kombinacji. Też mam tutaj owoce. Tutaj akurat jest pomarańcz kiwi. Taka ciekawostka, że można jeść kiwi ze skórką. Źródło błonnika. No i też na przekąskę mam takiego batona proteinowego. No i ja idę jeść, więc 1400 kalorii, około 80 gramów białka. Za jakiś czas lecę na siłownię i jeszcze później coś zjem, więc widzimy się zaraz. Ja wracam z siłowni i niestety nie udało mi się poćwiczyć, ponieważ jakiemuś gościowi spadła sztanga na brzuch, więc będę musiał jutro powtórzyć nogi. No jakby pół siłowni była przez to zablokowana, bo to jest dosyć skromna, mała siłownia tam, gdzie teraz byłem. Więc jutro powtórzę ten cały trening tych nóg. No niestety takie sytuacje czasami muszą być, że komuś coś musi się stać albo Los, musicie pokrzyżować plany, ale nic się nie dzieje, jutro powtórzę ten dzień, jeszcze może wrócę do domu, zrobię brzuch. Tutaj mam taką miseczkę, która dostarczy mi około 20 ponad gramów białka. Mam jeszcze owoce, mam tutaj mango, więc bez kombinowania zrobiłem taki szybki posiłek. No i dzień kończę na 2,5 tysiąca kalorii i prawie 150 gramów białka. Jutro nagram kolejny dzień, więc pewnie to będą takie 3 dni. Dobra, ja idę to jeść i widzimy się jutro. Mój pierwszy posiłek rano następnego dnia dostarczył mi 916 kalorii i 52 gramy białka. 17:13, właśnie jem obiad, wróciłem z pracy, mam tutaj frytki, kurczak z warzywami mrożonymi i tutaj sałateczka. Jest 18:13, jesteśmy w drodze na siłownię. Krótka przerwa, żeby doładować minerały. W drodze na siłownię pozwoliłem sobie jeszcze na takiego loda, który dostarczył mi 158 kalorii. Skończyłem trening nóg i teraz wracam na chatę. Niestety pada deszcz. No, takie życie. Przygotowałem sobie ostatni posiłek. Jest to takie spaghetti z tofu. Bez kombinowania. Dzisiaj zjadłem dużo owoców i warzyw, więc jakby nic nie przygotowałem. No, nie wiem, ile dzisiaj zjadłem kalorii, gdzieś tutaj to wyświetlę. Z każdym posiłkiem takie podsumowanie będzie. Właśnie chciałem teraz nagrać trochę więcej dni, jak to wygląda. Nie zawsze to wygląda, że jem równo 2,5 tysiąca kalorii, czasami zjem trochę więcej niż, czasami zjem więcej niż te 2,5 tysiąca, czasami zjem około 3, czasami zjem równo około 2,5. Chodzi mi o to, że chcę utrzymać to, nie chcę tak za dużo też jeść. Ten marzec traktuję tak dosyć luźno. Chciałbym po prostu później ruszyć bardziej z kopyta, więc na razie to są takie luźne dni, można powiedzieć. Luźny miesiąc. Ale progresuję na siłowni i jest dobry bodziec. Hejo, dzisiaj mamy niedzielę, jest godzina 10, jestem teraz w pracy. Wstałem sobie o 6 rano, żeby sobie przygotować placki owsiane. Placki są z twarogu, może pokażę. Są placki z twarogu, płatków owsianych, jajka i banana. No i do tego też mam pudding wysokobiałkowy. No i to jest mój pierwszy posiłek, ja idę jeść. Makro będzie tutaj wyświetlone. Widzimy się zaraz. Ok, właśnie wracam do Was po krótkiej przerwie. Jeżeli chodzi o mój kolejny posiłek, to mam, może pokażę.
Jest to 13 gramów takich chrupków. No i Knoppers. A, jeszcze sobie rano zrobiłem kanapki z bułek wysokobiałkowych, które kupiłem wczoraj. No, tam skrzynka, sałata, bułka, nic skomplikowanego i jogurt też, który ma więcej tego białka. Dobra, ja sobie idę pochodzić jeszcze troszeczkę. Widzimy się za jakiś czas. Dobra, jest godzina 17:45. Tutaj w woreczku sobie przygotowałem kreatynę, przedtreningówkę i cytrulinę. No tutaj akurat jest pół przedtreningówki, pół miareczki sobie dałem. No i godzinkę przed takim treningiem sobie ją wypijam.
O.
Właśnie skończyłem trening, jest niedziela wieczór. Teraz wam pokażę moją formę. Tu jakieś fajne światło.
Wszyscy chcą oglądać twoje gacie w paski.
Robią kurde kulturyści.
No na pewno nie tak.
Nie, tak nie robimy na scenie? Się uśmiechasz? Kulturyści?
Ja pierdolę.
Faruk! Dzięki.
I teraz taki bebek wypada. Flaki wszędzie.
Teraz wam pokażę, jak kończę swój dzień. Mamy niedzielę, jest godzina 23.
Jak chodzi o moją kolację, no to dostarczyłem ponad 800 kalorii i ponad 70 gramów białka. Niestety plik mi się przerwał, więc teraz dogrywam to. No i podsumowując, tak wyglądały moje 4 dni jedzenia. Nie zawsze to było 2,5 tysiąca kalorii, czasami trochę więcej, czasami mniej. No ale tak to celowałem, żeby mniej więcej to tak wyglądało. Ok. Jeszcze kończąc ten materiał, będzie mi bardzo miło za zostawienie subskrypcji, lajka, jakiegoś komentarza. Niedługo zaczynam tą redukcję w kwietniu. Na razie jestem na tej masie, jem trochę więcej, więc jak chcesz obserwować mnie, no to wiesz, co robić.